Cześć! W tym filmie wejdziemy głębiej w temat LLM-ów. Omówimy, jak działają, jakie są ich rodzaje, jak można korzystać z nich przez API, czyli jak programista, jakie mają parametry requestów, jakie do nich wysyłamy oraz jak pisać do nich prompty. Przejdźmy do tego, jak LLM-y są skonstruowane. Jest to tak zwana architektura transformera, czyli obecnie najbardziej zaawansowana architektura sieci neuronowych. Przy czym te najpopularniejsze LLM-y zwykle składają się z samego dekodera. Na wejście LLM-a przekazujemy tekst podzielony na tak zwane tokeny. Są to mniejsze lub większe kawałki słów. Czasami w przypadku najpopularniejszych słów są to całe słowa. Na wyjściu LLM-y jednak nie zwracają tokenów, a szacunek prawdopodobieństwa, że tekst, który przekazaliśmy na wejście, będzie sensownie kontynuowany przez każdy z tokenów, jakie mają w słowniku. Czyli na przykład, jeżeli na wejście byśmy przekazali dzień dobry, tak jak tutaj, które będzie podzielone na tokeny d, j, n, spacja dob, to model oszacuje, że bardziej prawdopodobna jest kontynuacja za pomocą ry niż za pomocą 1, 2, 3. I my wtedy, korzystając z takiego modelu językowego, będziemy sobie mogli dodać to ry do dotychczasowego tekstu, uzyskując dzień dobry, i będziemy mogli przewidywać dalsze tokeny, jakie mogą wystąpić w tym tekście. Ok, teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób LLM-y są trenowane. Trening tego typu modeli składa się z kilku etapów. Początkowo są fazy tak zwanego pretreningu i kontynuowanego pretreningu, w których to model uczy się ogólnej struktury języka, czyli na przykład tego, jakie słowa sensownie mogą występować obok siebie, a jakie rzadko kiedy występują, w jaki sposób poszczególne słowa się odmieniają, zależnie od tego, jakie słowa są obok nich. No i na tym etapie używamy największej ilości danych. Setki gigabajtów, terabajty, kilka albo i nawet kilkadziesiąt, kilkaset terabajtów w przypadku największych modeli. Kolejną fazą treningu jest tak zwany supervised fine-tuning, w którym to model jest uczony wykonywać konkretne zadania, na przykład sumaryzować tekst, klasyfikować go na konkretne klasy i tak dalej. Na tym etapie wykorzystywane już jest mniej danych, jest to kilkaset do kilku tysięcy przykładów tak zwanych instrukcji per zadanie, czyli prompt plus wynik, jaki do danego promptu powinien zostać zwrócony.
Ostatnim elementem treningu dużych modeli językowych jest tak zwany alignment, który polega na ich wychowaniu, czyli nauczeniu, w jaki sposób oczekujemy, aby się zachowywały, czyli na przykład stylu albo długości wypowiedzi, albo na przykład tego, że ma przestrzegać promptu systemowego w przypadku modeli czatowych. W tej fazie wykorzystywana jest względnie mała ilość danych w porównaniu z wcześniejszymi fazami, jednak dane te muszą być jak najwyższej jakości. Spójrzmy teraz na przykład, w jaki sposób duże modele językowe przewidują kolejne tokeny. Przykład, który pokazuję na tym slajdzie, pochodzi z Weights and Biases. I jak już wcześniej wspomniałem, mamy tutaj na początku tekst wejściowy, który jest rozbijany na tokeny, a następnie przetwarzany przez LLM-a. LLM wylicza prawdopodobieństwa, że kolejny token w tekście będzie każdym z możliwych tokenów w słowniku. My już z zewnątrz, w oparciu o te przewidziane prawdopodobieństwa, dołączamy do tekstu wejściowego kolejne tokeny i sprawdzamy ponownie, jaki token może najlepiej kontynuować dotychczas uzyskany tekst. Na tym przykładzie mamy na przykład w sytuacji, gdy Weights and Biases is V, przewidziane, że najbardziej prawdopodobnymi tokenami kontynuującymi ten tekst jest machine i platform. Przy czym machine ma oszacowane prawdopodobieństwo 0,15, a platform 0,2. Jednak algorytm generujący tekst w oparciu o wyjścia LLM-a nie zawsze musi brać najbardziej prawdopodobny token, czasami może wziąć mniej prawdopodobny i kontynuować generację w oparciu o niego. I w tym przypadku na przykład wziął machine, później jedynym tokenem do kontynuowania był learning, a na końcu jedynym możliwym był platform. I w ten sposób dla wejścia Weights and Biases is V po kolei dogenerował Machine Learning Platform. Teraz spójrzmy, jakie mamy rodzaje LLM-ów. Najmniej wyszkolone są tak zwane modele bazowe. Są to modele, które zostały wyuczone jedynie na fazach pretreningowych. Nie zostały one sfine-tunowane do wykonywania konkretnych zadań, ani tym bardziej rozmowy czatowej. Ich działanie po prostu polega na uzupełnianiu tekstu w sposób taki, jak najbardziej pasuje do zbioru uczącego, na których zostały wytrenowane.
Dalej mamy modele instrukcyjne. No i są to modele, które już zostały przyuczone do wykonywania konkretnych zadań, co oznacza, że rozumieją całkiem dobrze polecenia w promptach typu podsumuj, przetłumacz tekst, popraw gramatykę itd. Ostatnim, obecnie najpopularniejszym rodzajem LLM-ów są tak zwane modele czatowe, czyli takie będące bazą systemów czatowych jak ChatGPT albo na przykład Claude. Te modele zostały wytrenowane do prowadzenia i odnajdowania się w wieloturowej konwersacji, co między innymi oznacza, że został w nie wuczony tak zwany chat template, czyli zestaw znaczników pozwalający oznaczać, co jest promptem systemowym, co jest wypowiedzią użytkownika, a co jest wypowiedzią LLM-a. Na tym slajdzie mamy właśnie przykład tego chat template'u. Jest to chat template ChatML. No i jak widać, tutaj mamy poszczególne fragmenty odpowiadające promptowi systemowemu, który składa się ze znaczników imStart i imEnd zaczętych słowem system, wypowiedzi użytkownika podobnie, ale user oraz odpowiedź modelu językowego, tak zwanego asystenta, w tym przypadku używającą słowa assistant. Skupmy się jeszcze na chwilę na tym prompcie systemowym. Jest on bardzo ważny, gdyż to za pomocą niego właśnie jesteśmy w stanie skonfigurować, w jaki sposób model ma się zachowywać. Na przykład, czy ma mówić w konkretnym języku, albo czy ma się dostosowywać do języka, którego używa użytkownik. Czy ma rozmawiać na dowolne tematy, czy może powinien unikać mniej politycznie poprawnych tematów. Czy ma odpowiadać językiem naturalnym, czy może ma odpowiadać w postaci JSON-a albo XML-a. Spójrzmy teraz, jak możemy komunikować się z LLM-em z poziomu języka programowania. LLM-em, który wykorzystamy w tym przykładzie, będzie GPT-4o od OpenAI, a językiem programowania Python. Na ekranie widzicie przykład i spójrzmy po kolei, co w nim mamy. Na początku importujemy klasę OpenAI z biblioteki OpenAI. Jest to klasa, za pomocą której będziemy się właśnie komunikować z modelami od tego dostawcy. Oprócz tego importujemy pakiet OS, dzięki któremu będziemy mogli odczytać zmienną środowiskową ustawioną na maszynie. W kolejnych dwóch wierszach niżej najpierw odczytujemy klucz dostępowy do OpenAI ze zmiennej OpenAI API Key, A następnie z jego użyciem inicjalizujemy instancję klasy OpenAI, która będzie naszym klientem do komunikacji z modelami. W praktyce, skoro klucz jest w zmiennej OpenAI API Key, tego parametru mogłoby nie być i mogłoby to działać w ten sposób, bo domyślnie klasa OpenAI szuka klucza właśnie w tej zmiennej. Jednak dla pełnej widoczności, co się dzieje krok po kroku, pobranie tego klucza i przekazanie do klasy OpenAI zostawiam w tym miejscu. Gdy wy będziecie bawić się tym kodem, będzie wam też łatwiej w ten sposób podmienić klucz na wasz własny. W bloku kodu niżej widzicie już samo wysłanie prompta do modelu językowego. W tym celu korzystamy z wcześniej utworzonego klienta .chat, .completions i funkcji create. Jako parametry tej funkcji podajemy tutaj model, z którego chcemy skorzystać. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to GPT-4o. Wiadomości, które chcemy, aby model przetworzył. W tym przypadku jest to prompt systemowy o treści „Jesteś pomocnym poetą” oraz polecenie od użytkownika o treści „Napisz wiersz o Generative AI”. Oprócz tego podajemy dwa parametry requestu. Pierwszy to temperature ustawiony na 0,7, dzięki czemu model będzie w miarkowanym stopniu kreatywny, oraz maksymalna liczba tokenów do wygenerowania ustawiona na 1000. A na sam koniec wypisujemy wygenerowany tekst. Zobaczmy, czy to działa. No i jak widać, model wygenerował nam wiersz. Tak jak w poprzednich przypadkach, nie będę omawiać jego wartości artystycznej. Alternatywą do korzystania z biblioteki OpenAI jest korzystanie z bibliotek mających zapewnić wspólną warstwę abstrakcji dla różnych modeli, takich jak Langchain. I zobaczmy przykład komunikacji z GPT-4o z użyciem LangChaina. Tak jak w poprzednim przypadku, importujemy potrzebne pakiety i klasy. Następnie tworzymy instancję połączenia do modelu. W tym przypadku korzystamy z klasy ChatOpenAI i do której przekazujemy klucz połączeniowy, model, z którego chcemy korzystać oraz temperaturę i liczbę tokenów ustawione jak wcześniej. Następnie tworzymy template komunikacji z modelem. W tym przypadku prompt systemowy jest stały, taki sam jak wcześniej, jesteś pomocnym poetą, a polecenie od użytkownika zostawiamy jako parametr, który ustawimy później. Następnie tworzymy tak zwanego chaina, po polsku łańcuch sposobu przetworzenia prompta, a następnie przesłania go do modelu. W tym przypadku ten chain jest dość prosty, jest to weź prompta i przekaż go do modelu. Następnie tego chaina wywołujemy za pomocą chain.invoke. Jednak, aby to wywołanie było możliwe, musimy ustawić wartość parametru prompt, który tutaj widzicie, i ustawiamy go jak w poprzednim przykładzie na napisz wiersz o Gen AI. I na koniec wypisujemy uzyskany wynik. I zobaczmy, czy to działa. No i ponownie wiersz został generowany i ponownie ja odmawiam oceny jego wartości artystycznych. Spójrzmy teraz na parametry requestów, jakie możemy ustawiać, korzystając z LLM-ów. Opieram się tutaj o parametry modeli GPT od OpenAI, jednak pozostali dostawcy modeli korzystają z bardzo podobnego zbioru parametrów. Pierwszym parametrem, o którym warto pamiętać, jest max tokens. Parametr ten określa, jak dużo tokenów maksymalnie chcemy, aby zostało wygenerowane. Przy czym ten parametr głównie pełni funkcję bezpiecznika, pozwalającego nam się zabezpieczyć przed tym, że nawet gdyby model zwariował i generował w nieskończoność, to nie wygeneruje dla nas więcej tokenów niż ta określona liczba, dzięki czemu unikniemy większych niż oczekiwane kosztów. Musimy jednak pamiętać, że ten parametr nie jest instrukcją dla samego modelu kontrolującego sposób generowania tekstu. Za jego pomocą nie jesteśmy w stanie określić, czy chcemy krótszą albo dłuższą odpowiedź. Jedynie to, po wygenerowaniu ilu tokenów cały proces generowania ma zostać przerwany. Czyli na przykład, jeżeli poprosimy o wygenerowanie opowiadania o wycieczce do lasu i ustawimy limit na 10 tokenów, model nie wygeneruje dla nas opowiadania mieszczącego się w 10 tokenach, jedynie pierwsze 10 tokenów tego opowiadania.
Kolejnym bardzo ważnym parametrem requestu jest temperatura. Parametr ten określa, jak bardzo kreatywna albo inaczej mówiąc losowa ma być odpowiedź modelu. Od strony czysto implementacyjnej parametr ten określa, jak bardzo prawdopodobne jest, że w trakcie generowania tekstu będziemy sięgać po tokeny inne niż te najbardziej prawdopodobne. W przypadku temperatury równej 0 wybierany jest zawsze token oszacowany jako najbardziej prawdopodobny. W przypadku temperatury 1 tokeny są wybierane według prawdopodobieństw, jakie miały dokładnie oszacowane, a idąc temperaturą powyżej jedynki, zaczynamy generować coraz bardziej losowe teksty. W przypadku temperatury na poziomie 2 losowość zaczyna być bardzo wysoka i model zaczyna generować losowe ciągi znaków. Sam osobiście używam najczęściej dwóch wartości temperatury, 0 oraz 0,7. 0, gdy chcę, aby model generował najbardziej prawdopodobny wynik, a 0,7, gdy chcę, aby wykazywał się pewnym stopniem kreatywności. Kolejnym parametrem sterującym sposobem doboru tokenów w trakcie generowania tekstu jest Top P. Ten jednak działa trochę inaczej niż temperatura. Określa on podzbiór tokenów, z których chcemy wybierać tokeny rozważane jako ten kolejny do wygenerowania. Jest to łączna masa prawdopodobieństwa tokenów, określająca, jak daleko w ich rankingu prawdopodobieństwa chcemy sięgać, wybierając kolejny token do wygenerowania. I tak, wartość 0 oznacza, że zawsze będziemy wybierać najbardziej prawdopodobny token. Wartości większe niż 0, ale do około połowy, będą sprawiać, że rozważane będą jedynie najbardziej prawdopodobne tokeny. Wartość 0,9 spowoduje odrzucenie jedynie najmniej prawdopodobnych tokenów, a przy wartości 1, czyli maksymalnej, pod uwagę będą brane zawsze wszystkie możliwe tokeny. Oczywiście dalej prawdopodobieństwa wyboru tokenów będą określane w oparciu o temperaturę. Kolejne parametry to frequency i presence penalty. Te zniechęcają model do powtarzania tokenów, które występowały często albo które już zostały użyte w tekście. Co do wartości tych parametrów, to 0 oznacza brak zachęty, wartości do około 1,0 oznaczają umiarkowaną zachętę do unikania zbyt częstego powtarzania, gdy tego powtarzania można uniknąć, a przy wartościach od 1,0 do 2,0 model będzie unikać powtórzeń, nawet gdy momentami będzie się to stawało karkołomne.
Kolejny parametr to logit bias. Dzięki niemu możemy zachęcać albo zniechęcać model do używania konkretnych tokenów. Ustawiając dla tokenów wartości -1 albo +1, ta zachęta albo zniechęcenie jest tylko delikatne. Gdy ustawimy dla jakiegoś tokenu wartość na poziomie minus 100, w praktyce ten token zablokujemy, a przy plus 100 będziemy zmuszać model do generowania tego tokenu, kiedy to tylko będzie miało jakiś minimalny sens. Przejdźmy teraz do tematu prompt engineeringu, czyli sztuki tworzenia promptów, które robią dokładnie to, czego od nich oczekujemy. Jest to ważne, gdyż dobrze napisany prompt pozwala nam uzyskać precyzyjniejsze odpowiedzi, dobrze dopasowane do naszych potrzeb, jak i zmniejszyć koszty korzystania z LLM-ów. No to jak stworzyć tego dobrego prompta? No cóż, na początek musimy określić, co dokładnie chcemy uzyskać. Następnie musimy przygotować wstępną wersję naszego prompta. W tym celu możemy podeprzeć się promptami, jakie znajdziemy w internecie, albo możemy skorzystać z LLM-a do wygenerowania takiej wstępnej wersji. LLM-y bardzo często są dużo lepsze w tworzeniu promptów niż ludzie. Gdy tą pierwszą wersję prompta już mamy, musimy sprawdzić, jak dobrze ona działa, czyli po prostu uruchomić tego prompta. A następnie w oparciu o wyniki działania prompta, a w szczególności niedoskonałości, na przykład błędne interpretacje naszych poleceń, naszego prompta musimy ulepszać tak długo, aż będzie działał w zadowalający sposób. Spójrzmy teraz na typowe błędy, jakie można popełnić, tworząc prompty, oraz to, jak takich błędów uniknąć. Pierwszym z tego typu błędów jest mało konkretne określenie, co chcemy, aby model dla nas zrobił. Na przykład prompt opowiedz o blockchain można zinterpretować na bardzo wiele różnych sposobów. Jeżeli chcemy, aby model wygenerował nam informacje o wpływie blockchaina na finanse osób fizycznych, powinniśmy dokładnie to określić. Oczywiście osobną kwestią pozostaje to, że modelu językowego nie powinniśmy traktować jako źródła wiedzy, a jedynie silnik kognitywnie przetwarzający teksty.
Drugim błędem może być określenie zakresu zadania w sposób brzmiący szerzej niż to, czego faktycznie potrzebujemy. Na przykład, kiedy chcemy skorzystać z modelu językowego do ekstrakcji tekstu z dokumentów, gdy powiemy wyodrębnij informacje z tekstu do dokumentu JSON, model może próbować wyciągnąć wszystkie informacje zawarte w tekście i je w jakiś sposób ustrukturyzować. Jednak gdy my potrzebujemy jedynie części tych informacji, na przykład nazwę, cenę oraz dostępność produktów wymienionych w tekście, powinniśmy dokładnie te szczegóły w naszej instrukcji uwzględnić. Ostatnim błędem, który łatwo popełnić, jest brak formatu wyjściowego, w jakim oczekujemy odpowiedzi. W praktyce zawsze, gdy mamy takie oczekiwania, powinniśmy to jasno sprecyzować. Na przykład, jeżeli chcemy, aby model odpowiedział nam w punktach, powinniśmy taką informację zawrzeć. Jeżeli chcemy, aby model wyciągnął nam informację z tekstu do JSON-a, powinniśmy określić konkretną strukturę tego JSON-a, idealnie korzystając do tego celu na przykład z JSON Schemy. W kontekście prompt engineeringu bardzo często można spotkać się z hasłami takimi jak zero shot, one shot oraz few shot prompting. Na czym one polegają? Zero shot polega na przedstawieniu modelowi jedynie instrukcji bez podawania przykładów poprawnego wejścia i wyjścia. One shot polega na przedstawieniu jednego przykładu, a few shot prompting polega na podaniu kilku przykładów. Jak to dokładniej wygląda? Przyjmijmy, że chcemy, aby LLM podawał nam dla zadanych krajów ich stolice. W podejściu Zero Shot Prompting podamy jedynie instrukcję: dla podanego poniżej kraju podaj jego stolicę. W podejściu One Shot Prompting podamy jeden przykład. Na przykład to, że stolicą Polski jest Warszawa. A w podejściu Few Shot Prompting podamy tych przykładów kilka. Na przykład, że stolicą Polski jest Warszawa, a stolicą Francji jest Paryż. Spójrzmy teraz, jakie typowe elementy mogą występować w promptach. Jest to rola, jaką model ma przyjąć. Na przykład w przypadku, gdy chcemy, aby ten model poprawiał nam gramatykę w tekście, który napisaliśmy, rolą, którą możemy chcieć, aby przyjął, jest ekspert od gramatyki. Oprócz tego mamy także instrukcje opisujące, jakie zadanie chcemy, aby model dla nas wykonał.
Bardzo często najważniejszą oprócz instrukcji częścią prompta są faktyczne dane, które chcemy, aby model dla nas przetworzył. Czyli na przykład może to być tekst, z którego chcemy wyciągnąć informację. W promptach, także jak już wspomniałem na poprzednim slajdzie, często pojawiają się przykłady wejścia i oczekiwanego dla nich wyjścia, dzięki czemu jesteśmy w stanie trochę lepiej nakierunkować model na zadanie, które chcemy, aby dla nas zrealizował. Często umieszcza się w promptach także dodatkowe wskazówki, na przykład podkreślające, co dla nas jest szczególnie ważne, gdy model wykonuje prompta, oraz w niektórych przypadkach umieszczamy w prompcie dodatkowe dane, które mają umożliwić modelowi poprawne wykonanie zadania. Na przykład, jeżeli chcemy, aby model odpowiadał na pytania użytkownika, wtedy takimi dodatkowymi danymi mogą być źródła, w których odpowiedź na te pytania można znaleźć. Spójrzmy jeszcze na dwa przykłady promptów. Pierwszy jest dość prosty. Składa się jedynie z dwóch elementów: instrukcji oraz wskazówek. Instrukcja w tym przypadku to: zaproponuj trzy nazwy dla nowego salonu dla zwierząt. Wygenerowane propozycje nazw powinny wywoływać pozytywne emocje i odnosić się do następujących kluczowych cech: profesjonalizm, przyjazność, personalizowana obsługa. Nazwy powinny być krótkie i łatwe do zapamiętania. A dodatkowe wskazówki, które dajemy modelowi, to rozważ użycie rymów, kalamburów lub przymiotników o pozytywnym znaczeniu. Drugi przykład jest bardziej rozbudowany. Składa się z roli: jesteś analitykiem danych specjalizującym się w przekształcaniu tekstu w struktury JSON. Następnie mamy instrukcję. Wyodrębnij kluczowe informacje o produktach z danego tekstu i przedstaw je w dokumencie JSON. Każdy produkt powinien zawierać nazwę, cenę, dostępność oraz kategorię. Użyj następującego formatu JSON. Tutaj w miejscu tych trzech kropek znajduje się konkretna schema albo jakiś inny opis struktury JSON-a. Dalej mamy przykład wejścia oraz oczekiwanego dla niego wyjścia. Wejście to na przykład dla wejścia produkt A kosztuje 25 zł, jest dostępny i należy do kategorii elektronika. Produkt B kosztuje 40 zł, jest niedostępny i należy do kategorii książki. Mamy oczekiwane wyjście sformułowane następująco. Powinieneś zwrócić. No i przykład dokumentu JSON.
Oprócz tego mamy dodatkowe wskazówki wskazujące, co jest dla nas ważne, a jest to to, że model ma skupić się na dokładnym przekształceniu tekstu w strukturę JSON i upewnić się, że dane są poprawnie sformatowane, oraz że ma pamiętać, że tekst może zawierać dodatkowe informacje, które nie są potrzebne i ma je zignorować i skupić się tylko na wskazanych danych o produktach. A na samym końcu mamy faktyczne dane, które chcemy za pomocą tego prompta przetworzyć. W tym przypadku pomidory są po 5 zł za kilogram i mamy ich jeszcze dwie skrzynki. Kiwi było po 15 zł za kilogram, ale już całe zeszło. I na tym zakończymy to wideo. Dzięki za obejrzenie całości. Do zobaczenia w kolejnych filmach i na zajęciach. Cześć!